Rozdział ósmy. Des nie zdążył się przyjrzeć człowiekowi, który nakazał jego przeniesienie. Zanim znalazł się na brzegu jamy, postać w płaszczu już zniknęła. Dali mu posiłek i wodę, pozwolili mu umyć się i odświeżyć. Wprawdzie uwolniono go z kajdanków, ale wciąż był pilnie strzeżony, kiedy wsiadał na pokład niewielkiego transportera na Korriban. W czasie podróży nikt nie odzywał się do niego i Des nie wiedział, co się dzieje. Przynajmniej nie był już skrępowany, więc postanowił uznać to za dobry znak. Dotarli na miejsce w południe. Spodziewał, że wylądują w Dasze, jednym mieście na tym ponurym, mrocznym świecie. Ale statek usiadł na lądowisku wybudowanym na szczycie odwiecznej świątyni, wznoszącej się ponad posępną doliną. Kiedy schodził z pokładu, na lądowisku wiał silny wiatr, ale Desowi to nie przeszkadzało. Po stęchłym powietrzu celi każdy powiew był przyjemny. Kiedy poczuł dreszcz na plecach, gdy jego stopa dotknęła ziemi Korribana. Słyszał, że niegdyś było to miejsce wielkiej potęgi, ale pozostało z niej już tylko najulotniejsze ze wspomnień. Czuł jednak ciemne prądy zła. Wyczuł je, gdy tylko transporter wszedł w posępną atmosferę planety. Z miejsca, w którym stał, widział inne świątynie rozproszone po pustynnej powierzchni świata. Nawet z tej odległości mógł dostrzec zerodowane kamienie i walące się łuki wspaniałych niegdyś bram. Daleko za doliną widać było miasto Dresze, drobny punkt na horyzoncie. Na lądowisku czekała na niego postać w kapturze. Wiedział od razu, że to nie ta sama osoba, która przyszła po niego do więzienia. Ten osobnik nie miał ani wzrostu, ani imponującej postawy jego wyzwoliciela. Des wyczuwał władcze zachowanie tamtego nawet przez pole hamujące. Postać wyglądała na kobietę. Skinęła na niego ręką, by poszedł za nią. W milczeniu poprowadziła go w dół kamiennych scho- po kamiennych schodach do wnętrza świątyni. Minęli podest i skierowali się na kolejne schody, a potem jeszcze raz i jeszcze, piętro po piętrze, schodząc z kopuły świątyni ku jej skrytym pod ziemią czeluściom. Z każdego podestu prowadziły na boki drzwi i korytarze. Des słyszał przelotne dźwięki i strzępy rozmów, ale były to jedynie echa i nie mógł wychwycić żadnych słów.
Kobieta milczała, a Des nie miał zamiaru odzywać się pierwszy. Technicznie rzecz biorąc, wciąż był więźniem. Niewykluczone, że był prowadzony na sąd polowy, więc nie miał zamiaru pogarszać sprawy, zadając głupie pytania. Gdy dotarli do najniższego piętra budynku, postać poprowadziła go pod kamienną arkadą na kolejne schody. Te jednak były inne. Wąskie, ciemne. Schodziły głęboko, znikając w bezdennej czeluści. Przewodniczka bez słowa podała mu pochodnię, wyjętą z uchwytu na ścianie, po czym odstąpiła na bok. Nie wiedząc, co się dzieje, Des ostrożnie schodził po wąskich stopniach. Nie miał pojęcia, na jaką schodzi głębokość. Trudno było zachować jakąkolwiek perspektywę w granicach ściany klatki schodowej. Po kilku minutach dotarł na sam dół i stanął u wejścia do długiego korytarza. Na jego końcu widniał pojedynczy pokój. Pomieszczenie było ponure i pełne cieni. Na kamiennej ścianie migotało kilka pochodni, a ich konające płomienie zaledwie przebijały mrok. Des zatrzymał się w progu i pozwalając, aby wzrok przystosował mu się do ciemności. Z trudem odróżniał zarysy ciemnej postaci, która skinęła na niego dłonią. Podejdź tu. Poczuł dreszcz, choć pokój był ciepły. Samo powietrze wydawało się naelektryzowane, pulsujące mocą, która wręcz była wyczuwalna. Zdziwił się, że nie czuje żadnego lęku. Jeśli drżał, to tylko z niecierpliwości. Podszedł bliżej i dopiero, dopiero teraz rozpoznał, że otulona w mroczną szatę postać to Twi'lek. Nawet pod luźną szatą widać było, że jest tęgi i mocno zbudowany. Miał prawie dwa metry wzrostu i był chyba najpotężniejszym Twi'lekiem, jakiego Tess widział w życiu. Choć i tak nie przerastał samego Desa. Jego lekku spoczywały na szerokiej piersi i otaczały potężny kark i ramiona. Oczy lśniły pomarańczowym blaskiem, odbijając pełgające światło pochodni. Uśmiechnął się, odsłaniając ostre, spiczaste zęby, charakterystyczne dla jego rasy. Jestem Lord Kopecz Sithów, rzekł. W tym momencie Des zrozumiał, że to jego widział przez pole nad jamą więzienną i lekko skłonił głowę na powitanie.
Mam być twoim inkwizytorem, wyjaśnił lord Kopecz tonem całkowicie pozbawionym wyrazu. Ja sam zdecyduję o twoim losie i wierz mi, ta decyzja będzie ostateczną. Des znów skłonił głowę. Twi'lek wbił w niego płonące pomarańczowe oczy. Nie jesteś przyjacielem ani Jedi, ani Republiki. Nie było to pytanie, ale Des mimo wszystko czuł potrzebę, aby odpowiedzieć. A co kiedykolwiek dla mnie zrobili? Właśnie, przytaknął Kopecz z okrutnym uśmiechem. Rozumiem, że walczyłeś w wielu bitwach przeciwko siłom Republiki. Twoi towarzysze wyrażają się o tobie z wielkim szacunkiem. Sithowie potrzebują takich ludzi jak ty, jeśli mamy wygrać tę wojnę. Zawiesił głos. Byłeś wzorowym żołnierzem, dopóki nie odmówiłeś wykonania bezpośredniego rozkazu. Bo rozkaz był nierozsądny, odparł Des. W gardle zaschło mu tak, że z trudem wydobywał słowa. Dlaczego odmówiłeś ataku na posterunek w ciągu dnia? Jesteś tchórzem? Tchórz nie wypełniłby misji, odparł Des, zraniony tym oskarżeniem do żywego. Kopecz przechylił głowę na bok i czekał. Atak w świetle dnia był błędem taktycznym, ciągnął Des, usiłując wyjaśnić swój punkt widzenia. Ulabor powinien był przekazać tę opinię do dowództwa, ale za bardzo się bał. Ulabor był tchórzem, nie ja. Wolał zaryzykować śmierć z rąk żołnierzy Republiki, niż stanąć przed Bractwem Ciemności. A ja nie chciałem umierać nadaremnie. Widzę to po twojej historii służby, powiedział Kopecz. Kashyyyk, Trandosha, Fasera. Jeśli raporty mówią prawdę, od czasu jak walczysz razem z wędrowcami mroku, dokonałeś sporo niezwykłych czynów. Czynów, które wiele osób uznałoby za niemożliwe. Des aż zjeżył się na tę sugestię. Raporty są prawdziwe, warknął. Nie wątpię, że tak jest. Kopecz nie zauważył albo nie przejął się tonem odpowiedzi Desa. Wiesz, po co sprowadziłem cię na Korribana? Des zaczął pojmować, że jednak to chyba nie jest sąd polowy. Raczej jakiś rodzaj testu, choć nie miał pojęcia, czemu miałby służyć. Czuję, że zostałem do czegoś wybrany. Kopecz uśmiechnął się jeszcze bardziej złowieszczo. Twój umysł pracuje szybko. To dobrze. Co wiesz o mocy?
Niewiele, wyznał Des, wzruszając ramionami. To coś, w co wierzą Jedi. Jakaś wielka siła, która podobno lata po kosmosie i bierze się z niczego. A co wiesz o Jedi? Wiem, że uważają się za strażników Republiki, odparł Des, nawet nie starając się ukryć wzgardy. Wiem, że mają wielkie wpływy w Senacie. Wiem, że według opinii wielu mają mistyczne moce. A Bractwo Ciemności? Tym razem Des dużo staranniej ważył słowa. Jesteście dowódcami naszej armii i zaprzysiężonymi nieprzyjaciółmi Jedi. Wierzy się powszechnie, że wy również posiadacie nadnaturalne zdolności. Ale ty w to nie wierzysz. Des zawahał się, usiłując odgadnąć, jaka odpowiedź Kopecza najbardziej usatysfakcjonuje. W końcu, nie wiedząc, do czego właściwie zmierza inkwizytor, postanowił po prostu powiedzieć prawdę. Wierzę, że większość tych odpowiedzi jest mocno przesadzona. Kopecz skinął głową. To dość popularne mniemanie. Ci, którzy nie znają mocy, traktują te opowieści jak mit lub legendę. Ale moc jest realna, a ci, którzy nią władają, posiadają potęgę, jakiej nie jesteś w stanie sobie wyobrazić. Widziałeś wiele bitew, ale nie doświadczyłeś prawdziwej wojny. Żołnierze walczą o kontrolę nad światami i księżycami. Natomiast mistrzowie Jedi i Sithów chcą się wzajemnie zniszczyć. Znajdujemy się na drodze do nieuniknionej i ostatecznej konfrontacji. Odłam, który przetrwa, czy to Sithowie, czy Jedi, będzie określał losy galaktyki przez najbliższy tysiąc lat. Prawdziwe zwycięstwo w tej walce nie nastąpi dzięki armiom, lecz dzięki Bractwu Ciemności. Naszą najpotężniejszą bronią jest moc i ci, którzy są dość potężni, by jej rozkazywać. Tacy jak ty. Urwał, aby jego słowa skutecznie dotarły do Desa. Jesteś kimś szczególnym, Des. Masz niezwykłe zdolności. Zdolności te są manifestacją mocy i dobrze ci służyły jako żołnierzowi. Ale dotknąłeś jedynie powierzchni swojego daru. Moc jest realna i istnieje wszędzie wokół nas. Możesz czuć ją nawet w tej sali. Wyczuwasz ją? Des zawahał się tylko przez chwilę, zanim przytaknął. Czuję gorącą jak ogień, który czeka, by wybuchnąć. Potęga ciemnej strony, żar namiętności i emocji. Czuję go także w tobie. Płonie pod powierzchnią, płonie jak twój gniew. Czyni cię silnym.
Kopecz przymknął oczy i odrzucił głowę w tył, jakby nurzając się w cieple mocy. Czubki jego lekku drgały leciutko. Jedynym dźwiękiem był słaby trzask płonących pochodni. Kropla potu spłynęła po nagiej czaszce Desa, aż na szyję i plecy. Nie otarł jej, choć niepewnie przestąpił z nogi na nogę, kiedy poczuł ją między łopatkami. Jego lekki ruch jakby wyrwał Twi'leka z transu. Milczał przez kilka kolejnych sekund, lustrując Desa uważnie, przenikliwym wzrokiem. Dotknąłeś mocy w przeszłości, ale twoje możliwości są nic nieznaczącym pyłkiem w obliczu potęgi prawdziwego mistrza Sithów, rzekł wreszcie. Masz w sobie wielki potencjał. Jeśli zostaniesz tu, na Korribanie, nauczymy cię, jak go wyzwolić. Des oniemiał. Nie będziesz już żołnierzem na pierwszej linii frontu, ciągnął Kopecz. Jeśli przyjmiesz moją propozycję, ta część twojego życia dobiegnie końca. Zostaniesz przeszkolony w używaniu ciemnej strony. Staniesz się jednym z Bractwa Ciemności i nie wrócisz do wędrowców mroku. Des poczuł łomotanie serca i zawroty głowy. Odkąd sięgał pamięcią, wiedział, że jest kimś szczególnym ze względu na swoje wyjątkowe talenty. A teraz powiedziano mu, że te zdolności to nic w porównaniu z tym, co może jeszcze osiągnąć. Mimo wszystko jakaś cząstka wzdrygała się przed opuszczeniem oddziału, nawet bez pożegnania. Uważał Adanara, Lucię i pozostałych za kogoś więcej niż towarzyszy broni. Za przyjaciół. Czy naprawdę powinien ich zostawiać nawet za cenę możliwości dołączenia do mistrzów Sithów? Przypomniał sobie jedną z ostatnich nauk, jakie udzielił mu Grosik. Nie licz na pomoc innych, w końcu zawsze i tak zostajemy sami. Przeżyją tylko ci, którzy wiedzą, jak się sobą zaopiekować. Wszystko, co miał, ofiarował temu oddziałowi. Uratował ich życie sam nawet nie wie ile razy. A jednak kiedy antyterroryści przyszli po niego, oni nie byli w stanie mu pomóc. Spróbowaliby, gdyby im pozwolił, ale na pewno ponieśliby klęskę. Des zrozumiał prawdę. Jego oddział, jego przyjaciele nie mogli nic dla niego zrobić. Może polegać wyłącznie na sobie, jak zawsze. Byłby głupcem, gdyby odrzucił tę szansę. Jestem zaszczycony, mistrzu Kopecz, i z wdzięcznością przyjmuję propozycję.
Nauki Sithów nie są dla słabych, ostrzegł potężny Twi'lek. Ci, którzy się wahają, zostają w tyle. W jego tonie było coś złowieszczego. Nie zostanę w tyle, twardo zapewnił Des. A to się jeszcze zobaczy, odparł Kopecz, po chwili dodał. To dla ciebie nowy początek, Des. Nowe życie. Wielu uczniów z tych, którzy tutaj przychodzą, przyjmuje nowe imię, pozostawiają daleko za sobą dawne życie. Des nie miał najmniejszej ochoty zachowywać najmniejszej cząstki swojego dawnego życia. Ojciec brutal, ciężka praca w kopalniach na Apatrosie. Szukał nowych możliwości, odkąd sięgał pamięcią. Wędrowcy mroku stanowili ucieczkę, ale tylko tymczasową. Teraz miał szansę na zawsze pochować przeszłość. Musi jedynie przyjąć nauki Bractwa Ciemności. A jednak z powodów, które nie potrafił do końca wyjaśnić, czuł zaciskające się na sercu zimne palce strachu. Ten strach sprawił, że się zawahał. Czy chcesz sobie wybrać nowe imię, Des? Zapytał Kopecz, być może wyczuwając jego niechęć. Czy chcesz się odrodzić? Des skinął głową. Kopecz znów się uśmiechnął. Więc jakim imieniem mam cię teraz nazywać? Strach go nie powstrzyma. Chwyci go, przekształci i przyswoi. Weźmie to, co niegdyś czyniło go słabym i wykorzysta, by stać się silnym. Nazywam się Bane. Bane z Sithów. Lord Cordis, jego wysokość mistrz Akademii Sithów na Korribanie, łagodnie skrobał się po podbródku długimi, szponiastymi palcami. Ten uczeń, którego mi przyprowadziłeś, ten Bane, czy on nigdy nie był szkolony w używaniu mocy? Kopecz pokręcił głową i z lekką irytacją poruszył lekku. Już ci mówiłem, Cordis, wychowywał się na Apatrosie, świecie kontrolowanym przez K G Z R. A jednak udało ci się go odszukać i sprowadzić tu, do Akademii. To zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Potężny Twi'lek warknął gniewnie. To nie jest spisek przeciwko tobie, Cordisie. Już się w to nie bawimy. Jesteśmy teraz bractwem, pamiętasz? Wydajesz się zbyt podejrzliwy.
Cordis się roześmiał. Niepodejrzliwy, ostrożny. Pomogło mi to utrzymać moją pozycję tutaj, pomiędzy tymi młodymi i ambitnymi Sithami. On jest równie potężny jak każdy z nich, zapewnił Kopecz. Ale jest też starszy. Wolimy, kiedy uczniowie są młodsi i łatwiejsi do kontrolowania. Teraz mówisz jak Jedi, zaśmiał się Kopecz. Oni też szukają coraz młodszych uczniów w nadziei, że trafią na czystych i niewinnych. Z czasem przestaną przyjmować kogokolwiek poza niemowlętami. Musimy się spieszyć, żeby pozbierać tych, których zostawili. Poza tym, ciągnął, Bane jest zbyt silny, żeby go tak zostawić. Nawet dla Jedi. Mamy szczęście, że znaleźliśmy go, zanim oni to uczynili. Tak, mamy szczęście, powtórzył Cordis tonem ociekającym sarkazmem. Jego przybycie tutaj wydaje się niewiarygodnym wynikiem wielu zbyt szczęśliwych zbiegów okoliczności. Rzeczywiście szczęście. Ktoś może istotnie tak to interpretować, zgodził się Kopecz. A inni mogą w tym dostrzec coś jeszcze. Może los? Cordis w, w milczeniu rozważał słowa odwiecznego rywala. Inni akolici szkoleni byli przez wiele lat. Zostanie daleko w tyle. Jeśli damy mu szansę, nadrobi, upierał się Kopecz. Zastanawiam się, czy tamci też daliby mu szansę. Nie, jeśli są mądrzy. Obawiam się, że po prostu marnujemy jednego z najlepszych żołnierzy, Lorda Kaana. Doskonale wiemy, i ty, i ja, że Jedi nie pokona się używając żołnierzy, warknął Kopecz. Z przyjemnością zamienię nawet tysiąc najlepszych żołnierzy na jednego mistrza Sithów. Cordis wydawał się zaskoczony tą pełną pasji reakcją. Czy ten Bane jest rzeczywiście aż tak silny? Kopecz skinął głową. Myślę, że może być nawet tym, którego szukaliśmy. Może być Sitari. Zanim jednak upomni się o ten tytuł, powiedział Cordis z przebiegłym uśmiechem, będzie musiał przeżyć szkolenie.